Radna Anna Kołakowska, osoba publiczna w Gdańsku, nawoływała na portalu społecznościowym Facebook do tego, żeby golić mnie, ogolić mi głowę, wyzywając mnie jednocześnie od zdrajców. Uważam, że granice krytyki zostały po prostu przekroczone. Za, tą, za tym wpisem na portalu społecznościowym też na mnie wylała się fala nie krytyki, ale hejtu, nienawiści. I to dzisiaj zresztą obserwowaliśmy na, przed, przed salą sądową po, po wyjściu z tej sali. Widać, że pani radna zagrzewała do boju swoich zwolenników. Uważam, że no tej, tej fali nienawiści trzeba po prostu powiedzieć stop i ja na pewno będę, będę o to walczyła, bo to nie dzisiaj dotyczy mnie, ale za chwilę może dotyczyć innych osób i może dotyczyć bezpieczeństwa na naszych ulicach.